W poprzednim odcinku o męskiej pielęgnacji pokazałyśmy Wam jej podstawy, krem i żel do mycia twarzy.
Dzisiaj dokładamy do dwóch wcześniej wymienionych produktów kolejne, które będą dodatkiem do Waszej codziennej pielęgnacji. Trzymając się analogii samochodowej, myślę, że wszyscy pasjonaci motoryzacji doskonale wiedzą, że kolejne etapy pielęgnacji wpływają na finalny efekt. No i tak samo, drodzy panowie, jest z twarzą, z pielęgnacją twarzy, dlatego wprowadzamy tutaj kolejne trzy produkty. Krem pod oczy, filtr UV i balsam do ust. Nie szminka, balsam jest bardziej męski.
Krem pod oczy to taka hybryda, czyli wersja zaawansowana kremu do twarzy, która jest specjalnie dedykowana okolicy oka, dlatego że ona jest po prostu cieńsza i delikatniejsza. Krem nie tylko nawilża, ale także dodatkowo niweluje cienie, opuchliznę, ale także wpływa na kondycję skóry, no i działa przeciwzmarszczkowo.
Kremy pod oczy znajdziecie w różnych formach i różnych konsystencjach. Są te w żelu, w kremie. Żelowe są zwykle lżejsze, kremowe są bardziej komfortowe. Są różne też metody aplikacji, prawda?
Tak, no i mamy też różne opakowania, może to być taka wersja w tubce, może być też z kuleczką. I fajna opcja, warto czasami włożyć krem pod oczy do lodówki, bo wtedy wstając rano i aplikując taki zimny krem, idealnie niwelujemy opuchliznę pod oczami.
No i właśnie, kremy pod oczami też wybieramy do potrzeb naszej skóry pod oczami, bo są różne wersje, prawda?
Tak, no i nie można, a nawet trzeba dobierać do tego.
No, ja się z tym absolutnie zgadzam. Natomiast kremy pod oczy są w różnych konsystencjach, w różnych formach, różne metody aplikacji. Wybierzcie taką, która najbardziej Wam pasuje.
Jak aplikować krem pod oczy? Nakładamy niewielką ilość produktu albo bezpośrednio pod okiem, albo na palec. Ważne jest to, żeby wybrać miejsce w okolicy oczodołu, nie za blisko oczu, bo może troszkę szczypać. I nakładamy krem od wewnętrznego kącika oka aż do zewnętrznej strony.
Teraz trochę o filtrze UV. Tłumacząc Wam jego działanie, wyobraźcie sobie coś takiego. Samochód Bentley, nowiutka sportowa Tesla, albo stary Peugeot, który stoi u mnie w garażu. Nieważne, słuchajcie, jaki samochód, byleby był przykryty pokrowcem, bo tak właśnie działają filtry UV. Chronią Waszą skórę.
A jeśli mowa o filtrach, to mamy różne opcje i jest też taki w sprayu, który bardzo szybko aplikujemy na skórę. No tylko właśnie, pamiętajcie, żeby zaaplikować go zanim się ubierzecie, bo jeśli tego nie zrobicie, to mogą powstać plamy na waszym ubraniu.
SPF to Sun Protector Factor, wskaźnik ochrony przeciwsłonecznej. Wybór filtra powinien być podyktowany fototypem skóry. Osoby z jasną karnacją powinny używać filtrów 30 SPF i powyżej, a z ciemną mogą sobie pozwolić na trochę mniejsze filtry, ponieważ ich skóra zawiera więcej melaniny, czyli naturalnego pigmentu, który chroni przed szkodliwym działaniem promieniowania słonecznego. Wraz z upływem czasu filtry przeciwsłoneczne zaczynają tracić na skuteczności, dlatego trzeba pamiętać o ich regularnym nakładaniu.
Najlepiej smarować się filtrami 20 minut przed ekspozycją na słońce, powtarzać smarowanie co 2 godziny w warunkach normalnych i po każdorazowym kontakcie z wodą. Poza wysokością SPF mamy też do wyboru konsystencję produktu. Wśród formuł znajdziecie fluid albo lotion, czyli te produkty, które są bardzo lekkie na twarzy. Krem, najbardziej popularną wersję filtrów i oliwkę, która naszym zdaniem jednak najlepiej sprawdzi się do ciała.
Dodatkowym elementem, na którym warto zwrócić uwagę, drodzy panowie, są usta, o których bardzo często zapominacie, a są niestety spierzchnięte. I tu z pomocą przyjdą Wam balsamy do ust, a raczej mówiąc po męsku sztyfty do ust, które przepięknie nawilżą, które podziałają na te spierzchnięte usta, ale także przygotują je do pocałunków. Każdy lubi z nas soczyste pocałunki. <laughs>
Produkty, które dodałyśmy w dzisiejszym odcinku, czyli krem pod oczy, filtr przeciwsłoneczny i balsam do ust, są szybkie, łatwe w użyciu i przynoszą dużo korzyści.
Ale to nie wszystko, bo mamy dla Was coś jeszcze. A co to takiego jest? Zobaczycie w kolejnym odcinku.